Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym wykładzie o suplementach firmy Coral Club. Dziś porozmawiamy sobie o suplemencie o nazwie MindSet. A więc jeśli odczuwasz ciągłe zmęczenie, bądź jesteś narażony cały czas na stres, czujesz, że Twój układ nerwowy już nie domaga i potrzebuje odpoczynku i regeneracji, to ten suplement jest właśnie dla Ciebie, ponieważ jego główną funkcją jest wspieranie układu nerwowego. Zawiera dużo cennych składników aktywnych, które właśnie głównie celowane są w układ nerwowy i teraz omówimy sobie ich działanie. Pierwszym składnikiem na liście substancji aktywnych w tym suplemencie jest L-karnityna. Jest to forma karnityny, która przechodzi przez barierę krew-mózg i jest ona niezbędna do produkcji acetylocholiny, czyli kluczowego neuroprzekaźnika w układzie nerwowym oraz w połączeniach nerwów i mięśni. L-karnityna tak naprawdę będzie takim paliwem dla naszego mózgu, dzięki czemu ten układ nerwowy będzie optymalnie funkcjonował. Związek ten będzie oddziaływał również na wydzielanie dopaminy, czyli neuroprzekaźnika odpowiedzialnego za nastrój, za procesy myślowe, koordynację ruchową czy też odporność na stres. L-karnityna jako skuteczny aktywator rozmaitych procesów fizjologicznych w tkance mózgowej wykazuje również bezpośredni wpływ na funkcjonowanie właśnie tych przemian energetycznych w komórkach nerwowych, dzięki czemu możliwe jest dostarczanie tego właśnie paliwa dla układu nerwowego i mózgu. Wykazuje ona działanie ochronne w stosunku do układu nerwowego. Można śmiało też stwierdzić, że świetnie sprawdza się przy profilaktyce choroby Parkinsona. Kolejnym składnikiem aktywnym na liście tego suplementu jest wyciąg z ziela dziurawca. Dziurawiec znalazł zastosowanie jako roślina lecznicza już wiele lat temu. Według wielu badań wyciąg z dziurawca może być pomocny w terapii stanów depresyjnych, szczególnie jeśli chodzi o depresję łagodną bądź umiarkowaną. Dokładny mechanizm działania tego procesu nie jest do końca poznany, natomiast istnieje wiele badań potwierdzających rzeczywiście skuteczność stosowania dziurawca przy stanach depresyjnych. Działa uspokajająco, dlatego świetnie może sprawdzić się przy leczeniu nerwic oraz stanach lękowych. Znajduje ponadto zastosowanie w łagodzeniu dolegliwości natury psychicznej u kobiet w okresie menopauzy, a także przy zespole napięcia przedmiesiączkowego. Wykazuje też świetne działanie przy migrenowych bólach głowy.
Stąd też MindSet świetnie się właśnie sprawdza u osób z migreną, ponieważ wzmacnia ten układ nerwowy i zapobiega tym dolegliwościom bólowym. Kolejnym składnikiem w suplemencie MindSet firmy Coral Club jest Gotu Kola, która już jest nam świetnie znana, ponieważ wcześniej już omawiałyśmy niejednokrotnie ten składnik. Natomiast pokrótce przypomnę, że ekstrakty z tej rośliny są powszechnie wykorzystywane w terapii zaburzeń depresyjno-lękowych oraz dla niwelowania negatywnych skutków stresu. Gotu Kola doskonale poprawia nastrój, działa jako środek przeciwdepresyjny, nie wywołując przy tym żadnych skutków ubocznych, skutecznie zabezpiecza system nerwowy przed zgubnymi skutkami długotrwałego stresu i jako roślina adaptogenna pomaga w przystosowaniu się organizmu do trudnych warunków. Gotu Kola wzmaga funkcje poznawcze, dlatego świetnie sprawdza się dla osób w okresie wzmożonego wysiłku intelektualnego, czyli dla osób uczących się czy wykonujących właśnie taką pracę intelektualną. Gotu Kola pozwala nam wzmocnić ten układ nerwowy, dzięki czemu te funkcje poznawcze mogą zostać zachowane. Ponadto Gotu Kola również chroni nasze komórki nerwowe przed patologicznymi zmianami. Między innymi tutaj chodzi mi o schorzenia neurodegeneracyjne, takie jak choroba Alzheimera czy też Parkinsona. Hamuje działanie enzymów przyczyniających się do niszczenia neuronów, zmniejsza stres oksydacyjny, chroni komórki nerwowe przed szkodliwym działaniem wolnych rodników. Stąd też warto właśnie włączyć chociażby tą gotukolę do codziennej suplementacji, aby wzmocnić nasz układ nerwowy. Gotu kola również będzie wpływała na stan naczyń krwionośnych, będzie poprawiała ukrwienie naszego układu nerwowego, dzięki czemu będzie on bardziej odżywiony, bardziej dotleniony, a to z kolei może też być pomocne przy migrenowych bólach głowy. Niektóre badania sugerują, że gotukola wpływa na obrót dopaminy, która może być potencjalnie neurotoksyczna przy chorobie Parkinsona. Ponadto zawarte w jej liściach saponiny będą zabezpieczały przed toksycznością innych związków.
W suplemencie MindSet zawarta jest również L-tyrozyna. Jej działanie jest tak naprawdę kluczowe dla układu nerwowego, ponieważ przekształca się ona w neuroprzekaźniki. Początkowo dzięki przemianom enzymatycznym przekształca się ona w dopaminę, następnie w noradrenalinę. Działanie tych obu neuroprzekaźników jest nieocenione, ponieważ dopamina będzie odpowiadała za procesy emocjonalne, czynności psychiczne, będzie regulowała wydzielanie hormonów w podskórzu, wpływała na koordynację pracy mięśni, natomiast noradrenalina będzie doraźnie wpływała na poziom energii i jej działanie tak naprawdę objawia się w sytuacjach stresowych. Wtedy zauważamy większą koncentrację, przyspieszone bicie serca czy też wyższe ciśnienie krwi. Poziom tyrozyny gwałtownie zmniejsza się podczas stresu, ale także przy dużym wysiłku fizycznym, dlatego czasem konieczna jest jej suplementacja, aby organizm mógł sobie poradzić z takimi zmianami. Zbyt niski poziom tego aminokwasu będzie wzmagać stres, stany lękowe, zaburzenia pamięci, powodować brak koncentracji czy depresję. Kolejnym związkiem aktywnym jest L-teanina. Jest to aminokwas, którego przede wszystkim pozytywne cechy znane są już od dawna. Dzięki temu, że poprawia on koncentrację, minimalizuje stres. Ma właściwości rozluźniające oraz pomaga znosić napięcie nerwowe. Jej działanie jest również nieocenione przy wzmożonej pracy intelektualnej, ponieważ wspomaga procesy uczenia się oraz zapamiętywania. Suplement MindSet zawiera również wyciąg z lakownicy żółtawej, który będzie łagodził dolegliwości przekwitania, napięcie nerwowe oraz stres, a także będzie pomagać walczyć z nadpobudliwością, zaburzeniami snu oraz zmniejszać bóle i zawroty głowy. Kwas alfa-liponowy, którego główne działanie polega na zapobieganiu niszczeniu komórek, między innymi też nerwowych, wspomaga rozkład węglowodanów oraz pozyskiwanie odpowiedniego poziomu energii przez komórki nerwowe. Wiele osób ten kwas stosuje w celu poprawy pamięci czy też zapobieganiu zespołowi przewlekłego zmęczenia. Natomiast jest on pomocny również przy różnego rodzaju zakażeniach, chorobach naczyniowych, chorobach wątroby, serca, a nawet chorobach nowotworowych. Wyciąg z imbiru zawarty w tym suplemencie którego warto stosować podczas intensywnego wysiłku umysłowego, ze względu na to, że będzie on też zwiększał zdolność naszej koncentracji, a wszystko dlatego, że będzie poprawiał ukrwienie naszych tkanek i komórek, również tych nerwowych, więc po prostu nasz mózg będzie lepiej dotleniony i dożywiony. Imbir będzie pobudzał też również wydzielanie soków żołądkowych, czyli wspomagał nasze trawienie, a także rozszerzał naczynie krwionośne, a więc i polepszał ukrwienie zarówno układu nerwowego, jak i innych tkanek i narządów. Kolejnym składnikiem aktywnym jest również już dobrze nam znany miłorząb japoński, czyli ginkgo biloba, która korzystnie wpływa na krew i komórki, będzie poprawiała krążenie krwi, zmniejszała lepkość tej krwi, rozszerzała naczynia krwionośne, a więc to też będzie powodowało właśnie poprawę ukrwienia naszego układu nerwowego i mózgu, co może być pomocne w bólach migrenowych. Ponadto ze względu na silny potencjał antyoksydacyjny będzie chroniła nas przed stresem oksydacyjnym, a także działaniem wolnych rodników w organizmie. Poprawia dopływ tlenu i glukozy właśnie do komórek nerwowych, zwiększa zapas energetyczny komórek, usprawnia pamięć, koncentrację, zmniejsza szum w uszach oraz zawroty głowy. A z racji tego, że poprawia również krążenie obwodowe, będzie łagodziła ból podczas chodzenia, łagodziła uczucie zimnych stóp i dłoni, uczucie drętwienia czy też mrowienia kończyn. Suplement MindSet zawiera również wyciąg z liści rozmarynu. Rozmaryn, pamiętajmy o tym, że będzie wykazywał działanie przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, przeciwwirusowe, przeciwnowotworowe, będzie chronił nas przed szkodliwym działaniem promieniowania ultrafioletowego. Ma on zdolność do regeneracji uszkodzonego DNA, dlatego też tutaj jest on często stosowany w profilaktyce choroby Alzheimera. Ponadto napar z rozmarynu stosowany jest jako środek żółciopędny, będzie pomagał również w dolegliwościach trawiennych, nerwobólach, dolegliwości ze strony układu mięśniowego, czy też zaburzenia układu obwodowego. Suplement MindSet cechuje się również wysoką zawartością witamin B6 i B12, które są, ich działanie na układ nerwowy jest nam dobrze znane. Witamina B12 jest niezbędna tak naprawdę do prawidłowego jego funkcjonowania. Bierze ona udział w tworzeniu się nowych komórek, metabolizmu tłuszczów, będzie wpływało na stan naszych nerwów oraz regenerację i tworzenie się komórek komórek nerwowych, a więc tutaj też osłonki mielinowej. Ponadto witamina B12 bierze udział w syntezie neuroprzekaźników, które będą sterowały pracą mózgu, zatem kształtowały naszą percepcję, wpływały na nastrój i stan umysłu. Witamina B6 jest ona również niezbędna do funkcjonowania mózgu. Jej główną rolą jest synteza tutaj neuroprzekaźników, takich jak dopamina, noradrenalina czy serotonina. Natomiast niedobór tej witaminy będzie przyczyniał się do powstawania groźnych chorób neurodegeneracyjnych, takich jak choroba Parkinsona czy choroba Alzheimera. Ponadto możemy być bardziej odporni na stres, który z kolei może też powodować wyczerpanie naszego organizmu. Więc podsumowując, wszystkie składniki aktywne, które zawarte są w tym suplemencie, celowane są stricte w nasz układ nerwowy. Dlatego jeśli czujesz, że masz problemy z układem nerwowym, bądź po prostu pracujesz umysłowo i czujesz, że Twój układ nerwowy potrzebuje odpoczynku, to suplement MindSet jest właśnie dla Ciebie. Jak przyjmować ten suplement? Z racji tego, że tych składników aktywnych jest bardzo dużo, jest on bardzo bogaty, profilaktycznie wystarczy stosować jedną kapsułkę w ciągu dnia. Dziękuję za uwagę.